Dziś w DaRaDa zmierzycie się z różowym i czarnym jedzeniem. To najfajniejszy challenge, jaki kiedykolwiek widzieliście. Bądźcie czujni, zapowiada się niezła zabawa.
Hmm.
Stój! Jako pierwsza chcę sprawdzić, co dostałam. Wow, to koreański makaron. Uwielbiam go. Ja też, to mój ulubiony.
Hmm.
Tak, tylko nie rozumiem, czym mam to jeść. Rękami? Trzymaj, akurat mam pałeczki.
Um. Uh.
To jest trudniejsze niż myślałam. Ale ja się nie poddam. No tak, cały makaron wylądował na stole. Skoro nie mogę zjeść go w ten sposób, to owinę go wokół pałeczek. W ten sposób będzie o wiele łatwiej. Co robisz? Jem swój makaron. Ostrożniej, wszędzie go rozrzucasz.
Ew.
Nie gniewaj się. Może też chcesz? Nie, dzięki. No to szybko podnoś swoją pokrywkę.
Okay.
Wow, co za pyszności! Spójrz, jaki ogromny jest ten tort. Jest większy niż ja i na pewno niesamowity w smaku. Skoro jest taki duży, no to może się ze mną podzielisz? Nie, sama go zjem. Tak? To sama się poczęstuję. Co ty robisz? To moje ciasto. Było twoje, a teraz jest moje. Nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Nieważne, że jem rękami, najważniejsze, że dobrze smakuje. O nie, nie pozwolę ci zjeść mojego tortu. Oddaj go. Nie dostaniesz, ja już go jem. Oddaj, jest mój. Skoro nie chcesz, to dostaniesz tortem w twarz. A masz. Tak? Nie daruję ci tego. No to wojna. A masz. Oddawaj. To moje ciasto. Trzymaj. Masz za swoje. Lepiej go zjedzmy. Jeszcze nie jest za późno. Jedz szybko. Tort jest całkiem smaczny. Wiem, nie musisz mi tego mówić. Jest naprawdę dobry. Mogę zacząć pierwsza? Jestem bardzo ciekawa, co mnie czeka. Dobra. Po co mi kaktus? Jest taki ostry. I na pewno niesmaczny. Auć! Jak mam go zjeść, skoro cały palec jest czerwony i spuchnięty od jednej igiełki? Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
P U.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.
Okay.
A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Wow.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Um.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Um. Uh.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
No.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Um. Um.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.
Uh.
A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.